Dzień dobry, witam na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Witam wszystkich powracających widzów, jak również tych, którzy są tutaj pierwszy raz. I właśnie dla tych widzów, którzy są tutaj po raz pierwszy, słowem wstępu. Ja na moim kanale czytam karty Tarota i nie tylko, ale nigdy nie robię tego po to, żeby przewidywać czyjąkolwiek przyszłość. Uważam, że Twoje życie, Twoja przyszłość jest przede wszystkim w Twoich rękach i zależy od Twoich akcji, braku akcji, decyzji i wyborów, od Twoich indywidualnych potrzeb, marzeń, pragnień i tego, co z tymi marzeniami, pragnieniami i potrzebami zrobisz. Najlepszym sposobem przewidywania przyszłości jest jej świadome tworzenie. I ja przede wszystkim do tego zachęcam na moim kanale i przez moje czytania. Do brania odpowiedzialności za swoje życie, ale też do odnalezienia czy rozpoznania tej mocy twórczej, która jest w Tobie. Do tego właśnie, że Twoje życie jest w Twoich rękach. I oczywiście w naszym życiu pewną rolę odgrywa przeznaczenie. I są niektóre takie wydarzenia, miejsca, osoby, które w naszym życiu po prostu muszą e, czy stanąć na naszej drodze, tak? Natomiast gro naszego życia jest jednak w naszych rękach i właśnie zależy od tego, co z tymi napotkanymi okolicznościami zrobimy. Więc e, używam kart jako przede wszystkim kolorowego, kreatywnego, intuicyjnego narzędzia rozwoju osobistego. Jestem life coachem i z moimi kartami zapraszam Cię do wyższego wymiaru coachingu. Dzisiejsza sesja będzie przede wszystkim oparta na czytaniu tarota, ale najpierw chciałabym się podzielić z Tobą takimi wglądami, które przyszły do mnie dziś. Niektóre przychodziły do mnie już od kilku dni. Ja je sobie dzisiaj w końcu zanotowałam. Dzisiaj one już popchały mnie do tego, żeby właśnie nagrać to czytanie. I ja przeczytam Ci, one są tutaj przede mną zanotowane w zeszycie. Te, te wglądy, które przyszły do mnie w ostatnim czasie i dzisiaj przemawiały do mnie bardzo silnie od rana, są następujące. To dobry czas na zmiany. Teraz jest dobry czas na zainicjowanie zmian. Jeśli dziś zaczniesz, za rok będziesz w zupełnie innym miejscu życia. I kolejne zdanie bardzo mocno się z tym łączy. Za rok będziesz żałować, że nie zacząłeś, nie zaczęłaś dzisiaj. Więc jak widzisz tutaj clue do tych y, wglądów, które przychodziły do mnie już od kilku dni, to zacząć, rozpocząć, zainicjować zmiany. To w Twoich rękach jest inicjacja zmian, których pragniesz i potrzebujesz. Czasem życie zmusza nas do zmiany. Czasem wypycha nas ze strefy komfortu w bardzo niekomfortowy sposób, czasem również w bardzo intensywny lub wręcz drastyczny sposób. Ale Przez większość czasu to w naszych rękach jest zainicjowanie tych zmian. Często właśnie wtedy, kiedy odwlekamy dokonanie tych zmian, to życie nas po prostu wypycha w ich kierunku. Więc pamiętaj, że ta moc sprawcza do tego, żeby zainicjować zmiany, których pragniesz czy potrzebujesz, jest w Twoich rękach, w Twoim sercu, w Twojej głowie. To wszystko jest w Tobie. I to, co jeszcze zanotowałam. Nie zmienisz od razu całego życia. I tutaj chciałabym dodać, że być może niekoniecznie potrzebujesz też całe swoje życie przewracać do góry nogami. Tak? Być może teraz wydaje Ci się, że potrzebujesz zmienić całe swoje życie, ale musisz ustalić jakieś priorytety. Musisz ustalić, na czym zależy Ci najbardziej w tej chwili i od tego zacząć. Nie przeprowadzisz wszystkich zmian naraz, ale jeśli zaczniesz, to może się okazać, że niektóre ze zmian, które dziś wydają Ci się konieczne, za rok już konieczne nie będą, właśnie przez to, że te pierwsze zmiany zostały wprowadzone. Więc musisz ustalić, co jest Ci najbardziej potrzebne w tej chwili i od tego zacząć. Nie wszystkie zmiany, czy rzadko kiedy to się da, żeby zmiany zaprowadzić z dnia na dzień. Więc małe kroki, małe kroki są tutaj podkreślone, ale trzeba zacząć, żeby zaczęło się dziać. Nie próbuj zmieniać wszystkiego naraz. To jest dokładnie też to, co mówiłam, tak? Wybierz priorytety, na czym zależy Ci najbardziej i skup na tym swoją energię, swój czas, bo potrzebujesz też czasu, żeby zmienić swoje życie. Potrzebujesz energii, potrzebujesz zaangażować się w to i włożyć w to wytrwałość i cierpliwość. A więc znowu, wśród wszystkich innych codziennych obowiązków nie znajdziesz czasu na jednoczesne przewrócenie swojego życia do góry nogami. Ustal, na czym zależy Ci najbardziej. I ostatnie zdanie, jakie zanotowałam, brzmi tak. Przed Tobą nowe możliwości i większe wyżyny. Z wiarą wskocz w nowe. Przejdźmy sobie więc do czytania tarota i zobaczmy, czym karty tarota chcą się podzielić. Czy one będą chciały uzupełnić to, co ja już powiedziałam, czy może podzielą się czymś zupełnie nowym. Za chwilę zobaczymy. Ja zachęcam Cię i przypominam też, że nasza sesja musi być, musi uwzględniać zaangażowanie obu stron. Ja jestem tu po to, żeby przeczytać karty i podzielić się z Tobą tym, co ja widzę, co do mnie przychodzi i też moją wiedzą i doświadczeniem. Ale do Ciebie należy interpretacja tego, co ja mówię i zastosowanie tego do Twojej sytuacji, do Twojego życia, bo to Ty jesteś ekspertem Twojego życia, nie ja. Ja nie wiem, co Cię zachęciło do przyjścia tutaj, tylko Ty to wiesz. Więc nie bój się swoich intuicyjnych interpretacji. I nie kwestionuj tego, co podpowiada Ci Twoja intuicja. Ona nigdy nie kłamie.
Pierwsza karta, wypadły dwie, ale druga nie obróciła się. Jest cały czas pleckami do góry. Ta pierwsza, która się obróciła, to głupiec. To jest pierwsza karta wielkich arkanów Tarota. Karta początku, karta startu, karta wejścia w nowe, nowy etap, nowy cykl. Powiedziałam przed chwilą, kończąc ten intuicyjny wgląd, z wiarą wskocz w nowe. I dokładnie o tym mówi ta karta. Głupiec reprezentuje skok wiary. Głupiec stoi na jakimś klifie i skacze przed siebie. Skacze w nowe, skacze w nieznane, skacze w nowy etap życia. Nie wie, co go tam czeka. Oprócz tego, że wie, że jest przed nim wzrost i rozwój. Nie wie dokładnie, co tam się wydarzy, ale wie, że tego pragnie. Jest szczęśliwy z powodu tej zmiany, z powodu nowego początku. Jest szczęśliwy z powodu tego, że poprzedni etap jego życia e, zamknął się, że jest za nim, że jest przed nim e, nowy horyzont, nowa kraina, nowa przygoda do zwiedzania, do e, poznawania, do uczenia się. Teraz jest ten czas na zmiany. I głupiec reprezentuje taką bardzo młodą, świeżą energię, reprezentuje energię dziecka bez względu na wiek. Wszyscy jesteśmy głupcami wielokrotnie w naszym życiu, kiedy rozpoczynamy właśnie jakiś nowy etap życia, nowy związek, nową pracę, przeprowadzamy się, może kończymy związek, to też jest nowy etap. Każdy nowy rok życia, a teraz zaczęliśmy nowy rok, też jest nowym etapem i to wszystko reprezentuje głupiec i on zawsze w to nowe wchodzi z radością, z entuzjazmem, mimo że jest przed nim nieznane. Głupiec jest trochę takim ryzykantem, podejmuje ryzyko, dlatego powiedziałam z wiarą wskocz w nowe, bo głupiec reprezentuje skok wiary. On nie wie, co przed nim, ale wierzy w to, że jest tam rozwój, że to jest nowa przygoda, że to jest dobre i wierzy też w siebie. Wierzy w to, że wszystkie doświadczenia, które zebrał do tej pory, wszystkie nauki, które pobrał, i życiowe, i, i takie stricte w znaczeniu edukacji, że całe doświadczenie, które zebrał, że to będzie go prowadziło i pomoże mu zawsze podjąć mądre decyzje bez względu na to, co stanie na jego drodze w tym nowym etapie jego życia. Teraz jest dobry czas na zmiany. Aż mi się gęba cieszy, bo tego nie da się wymyślić, żeby tak do tej intuicyjnej wiadomości, która do mnie przyszła, pojawiła się karta tarota, która tylko to podkreśla, że to jest ten czas, żeby zacząć na nowo. I W tym etapie nowego wszyscy jesteśmy już, choćby właśnie dlatego, że weszliśmy w nowy rok e, życia. To nowe w Twoim życiu też już się zaczęło. Być może jeszcze te zmiany, których pragniesz, e, się nie zadziały, ale nowe w Twoim życiu już jest, bo jeżeli jest w Tobie pragnienie zmiany, potrzeba zmiany, to Ty już jedną nogą jesteś w nowym, już zostawiłeś, zostawiłaś za sobą stare, czy jesteś w procesie zostawiania, pragniesz nowego, pragniesz czegoś innego, więc jesteś już, nawet jeżeli dopiero połowicznie, już w nowym. Możesz być troszeczkę pomiędzy światami, pomiędzy tym starym a nowym. Być może boisz się podjąć to ryzyko, podjąć ten skok wiary. Ale pamiętaj, co powiedziałam na początku. Za rok będziesz żałować, że dziś nie zacząłeś. Jaka druga karta tutaj nam się pokazała? Siódemka buław to jest karta, która wypadła razem z głupcem, ale wypadła pleckami do góry. Siódemka buław to jest wśród wielu znaczeń, każda karta tarota ma wiele znaczeń, ale to jest taka karta, która przede wszystkim mówi o tym, że osiągnąłeś, osiągnęłaś już jakieś zwycięstwo i teraz do ciebie należy obrona tego, tego sukcesu. Być może właśnie zdecydowałeś się, zdecydowałaś wejść w nowe, zmienić coś w swoim życiu, ale ktoś lub coś próbuje cię powstrzymać przed tym. Staje jak blokada na twojej drodze. Twoim sukcesem jest już sam fakt, że podejmujesz decyzję o wprowadzeniu potrzebnych, niezbędnych zmian. Nie pozwól, żeby cokolwiek cię z tego zniechęciło. Świat, twoje otoczenie, i to może być twoje bliskie otoczenie, to może być rodzina, twoje takie bliskie środowisko, może się z tymi zmianami nie zgadzać, może nie podobać się, że idziesz naprzód, być może zostawiając ich za sobą, być może odcinając się. Może się nie podobać, więc będą stawać okoniem, będą to blokować, będą cię próbować zniechęcać. Życie też może po prostu kłaść kłody pod nogi, ale wszystkie te wyzwania, które na twojej drodze są po to, żebyś je przezwyciężył, bo w przezwyciężaniu ich leżą też lekcje do odrobienia dla ciebie. Przypominam, że głupiec wyrusza w podróż, w nową podróż, w nową przygodę wzrostu i rozwoju. On będzie się wspinał tam daleko, te góry przed nim, to jest tam, gdzie on zmierza, a powiedziałam, przed tobą nowe możliwości i większe wyżyny. I tam po drodze będą przeciwności, będą wyzwania, będą lekcje. I ta karta też ci przypomina o tym, żeby się nie poddawać na tej drodze. Jeżeli już podjąłeś, podjęłaś decyzję, chcę czegoś nowego, potrzebuję i jestem też gotów się zaangażować w zbudowanie tego nowego, we wprowadzenie potrzebnych zmian, to nie pozwól, żeby to, co będzie stawało na twojej drodze, zawróciło cię.
Teraz też jak patrzę na tą kartę, zobacz, że za plecami tej osoby jest płot. To stare jest już odcięte. Głupiec wszedł w nowy etap, cykl się skończył. Pierwsza karta Wielkich Arkanów z numerem zero. Nie ma powrotu do przeszłości już. Przeszłość jest już odcięta. Mimo że ten płot jest dziurawy, więc może cię ciągnąć tam do tyłu. Jakieś części ciebie mogą próbować się tam przedostać lub zostać w tym, co stare i znane. Mówiłam, że życie czasem zmusza nas do wyjścia ze strefy komfortu. I tutaj ta strefa komfortu tego, co jest tam stare i znane, ale co ci już nie służy, jest zablokowane, choć ta blokada jest taka drewniana. Jeżeli bardzo się uprzesz, to możesz próbować siedzieć nadal w tym starym, ale przez te dziury w płocie będziesz widzieć nowe i nie będzie ci tam za płotem fajnie. Więc nie pozwól, żeby to nowe ci umykało. Jesteś już po drugiej stronie, płot już został przeskoczony. I teraz może być tak, że przeskoczyłeś ten płot, a tutaj przeszkody, tak? I po co ja wchodzę w ten nowy etap? Po co rozpoczynam, jak od razu zaczynam od walki? To nie jest walka, to jest lekcja. Ona sprawdza, jak bardzo ci na tym nowym zależy. Jaka jest twoja determinacja do wprowadzenia tych zmian. Pamiętaj, co powiedziałam. Już sam fakt podjęcia tej decyzji i ruszenia do przodu jest twoim zwycięstwem. Już jesteś zwycięzcą. To, co tu się dzieje, nie skrzywdzi cię, pod warunkiem, że sam się nie zawrócisz i nie wskoczysz z powrotem za płot. trzynaście i pół minuty i chyba po prostu tutaj to zostawię. To się tak połączyło z tą intuicyjną wiadomością, którą przekazałam Ci na początku, że wydaje mi się, że zostawię to tutaj po prostu po to, żeby pozwolić Ci to przetrawić i zinterpretować i zastosować do swojego życia, do Twojej sytuacji. Ja za kilka dni wrócę do Ciebie z kolejnym czytaniem i zobaczymy, co wtedy się u Ciebie dzieje, jakie wtedy inspiracje tarot czy inne karty będą chciały Ci przekazać, żeby wspomóc Cię na tej nowej drodze. Jest to niesamowite. Serce mi się cieszy i gęba się cieszy, bo jest to wspaniałe czytanie. Jeszcze jedna rzecz do mnie przychodzi. Ten pies, który jest na karcie głupca. Kolor biały symbolizujący niewinność, czystość, ale pies jako symbol wierności. Jest jakaś siła, to niekoniecznie musi być człowiek, to może być zwierzę, ale to też może być siła taka duchowa, która cię wspiera. Ty nie skaczesz tam w to nowe sam, sama. Za tym płotem też nie jesteś sam, sama. Na dodatek zobacz, jak dużo jest słońca. Tutaj na tej karcie jest słońce zza chmur i tutaj jakby twoja droga jest jasna. Ja myślę, że to świadczy o tym, że ty wiesz, czego chcesz. Wiesz, dokąd chcesz zmierzać. Być może nie do końca wiesz jeszcze, jak tam dotrzeć, ale twój, twój, przynajmniej ten najbliższy horyzont jest dla ciebie jasny. Więc nie bój się tam iść, skoro wiesz dokładnie, czego pragniesz. Po drodze będziesz się uczyć, jak to zdobywać. Ale to, co powiedziałam wcześniej, teraz jest dobry czas, żeby zacząć i ta inicjacja jest w twoich rękach. Nie pozwól, żeby coś cię ściągnęło z powrotem do tyłu.
Wszystkiego dobrego, dbaj o siebie i do zobaczenia niedługo.